Okay, let's get on.
Co roku odwiedza nas 5000 rolników z całej Polski. Tym razem bądź jednym z nich. Mieszkasz daleko? To nie problem. Zorganizujemy dla Ciebie prawdziwą wycieczkę do Golubia-Dobrzynia. Nasze poletka można oglądać już od 10 lat. W tym jubileuszowym roku zapraszamy na ogólnopolskie warsztaty polowe. Na 11 hektarach testujemy ponad 500 odmian roślin uprawnych. Wybraliśmy i pokażemy te, które mają szansę przynieść największe zyski w Twoim gospodarstwie. Opowiemy, jakie zabiegi zastosowaliśmy na naszym polu. A co nowego w tym roku? Dowiesz się, jakie są tajemnice skutecznego oprysku i usłyszysz o rzeczach, o których nikt jeszcze głośno nie mówił, a które są bardzo ważne w tym temacie. Obejrzysz nasze najnowsze doświadczenia, poznasz sprzęt polowy, na jakim pracujemy, a wspólny obiad będący zwieńczeniem naszej wycieczki będzie również doskonałą okazją na wymianę doświadczeń między rolnikami. Uwaga, w tym roku każdy, kto odwiedzi nasze poletka, znajdzie się pod opieką serwisu doradczego AgroSerwis. Zatem zapytaj swojego handlowca o ogólnopolskie warsztaty polowe już dziś. Liczba miejsc ograniczona. Czekamy na Ciebie!